Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Jestem po pracy, jest niedziela ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i obiecałem sobie, że w tym roku będę bardziej systematyczny i że przynajmniej raz w niedzielę wrzucę jakiś filmik, aby też trzymać w ryzach samego siebie i, że tak powiem, ee, bardziej skupionym podchodzić do Pisma Świętego i z Panem Bogiem przebywać. Ostatnimi czasy, wszystkiego dobrego w nowym roku, ostatnimi czasy bardzo zaczęło mi się narzucać dziesięć przykazań. Jakiś czas temu, tydzień temu oglądałem filmik, w którym mężczyzna podnosi kamienne tablice, rozbija je, jakby zaprzeczając tym dziesięciu przykazaniom i występując przeciwko nim. Następnie oglądałem inny program, który też mówił o dziesięciu przykazaniach. Czytając Pismo Święte w ciągu tygodnia, natrafiłem na dziesięć przykazań, na fragment, który mówi o dziesięciu przykazaniach i wczoraj również trafiłem na fragment o dziesięciu przykazaniach, które mam w moim skarbczyku, który wożę w samochodzie. A skarbczyka używałem lub chciałem używać do śpiewania kolęd w kościele, bo nie zawsze mamy rzutnik. Do czego zmierzam? Warto sobie zadać pytanie w dzisiejszych czasach, czy pamiętam dziesięć przykazań? To jest podstawa, baza, którą każdy chrześcijanin powinien znać. Ale często możemy się złapać na tym, że nie potrafimy wymienić dziesięciu przykazań. Czy uczymy nasze dzieci dziesięciu przykazań? Czy staramy sobie przypominać dziesięć przykazań? Bo oczywiście znamy wyrywkowo poszczególne przykazania, ale czy pamiętamy o nich i czy tymi właśnie przykazaniami żyjemy w naszym życiu? Bo to jest bardzo, bardzo istotne. Ja odnoszę wrażenie, że my w naszym życiu zastąpiliśmy dziesięć przykazań trendami i ludzie idą za trendami, za wytycznymi, jakie daje świat, a nie Pan Bóg. Okej. Przechodzę do fragmentu, fragmentów, które ostatnio natrafiłem. Jest to Księga Powtórzonego Prawa, rozdział czwarty, zatytułowany Zachowanie przykazań mądrością. Nic nie dodacie do tego, co ja wam nakazuję i nic z tego nie odejmiecie, zachowując nakazy Pana Boga waszego, które na was nakładam. Tak mówi Bóg. Poniżej rozdział cztery sześć. Strzeżcie ich i wypełniajcie je, bo one są waszą mądrością i umiejętnością w oczach narodów, które usłyszawszy o tych prawach powiedzą: z pewnością ten wielki naród to lud mądry i rozumny. I Pan Bóg tutaj zwraca uwagę na to, że ci, którzy przestrzegają dziesięciu przykazań, są mądrzy. Nie mądrzy według tego świata, mądrzy według mądrości Pana Boga. Wczoraj wieczorem, kiedy sobie siadłem, mówię tak: Panie Boże, no powiedz mi coś, błagam Cię, chcę otrzymać od Ciebie jakieś słowo. Czasami jest tak, że po prostu proszę Pana Boga o to, żeby, żeby pokazał mi, że jest, że troszczy się o mnie, że, żebym się nie martwił, że naprawdę, żebym nie wpadał w jakieś frustracje, żebym wiedział, że On jest ze mną, przy mnie, każdego dnia, w każdej chwili.
I takie mi się oto trafiły tutaj słowa z księgi, Księga Kronik, przypisy Dawida dotyczące świątyni. I tu jest taki fragment, rozdział dwadzieścia osiem, osiem. Strzeżcie wszystkich poleceń Pana Boga waszego i zachowujcie je, abyście posiedli tę piękną ziemię i przekazali na zawsze w dziedzictwie waszym synom, którzy po was będą. I w obydwu tych fragmentach Pan Bóg zawsze się odnosi też do tego, że jestem Bogiem waszych ojców, przestrzegajcie przykazań, których przestrzegali wasi ojcowie, wasi pradziadkowie, wasi prapradziadowie, bo ponownie wydaje mi się, że kiedy Pan Jezus był na ziemi i kiedy odszedł z tej ziemi, kiedy zmartwychwstał, ludzie byli bardziej e, przywiązani do Pana Boga, do Jego praw i bardziej chcieli ich przestrzegać i w miarę e, upływu lat, e, wraz z czasem, który upływa, ludzie zaczęli od Pana Boga odchodzić i sobie wymyślać swoje prawa. I dzisiaj, kiedy patrzę na to, jak e, postępują młodzi ludzie, jak ja postępowałem jeszcze jakiś czas temu, to wiecie, to sam siebie okłamywałem, bo na przykład wspólne mieszkanie, seks przedmałżeński, no dzisiaj jest to normą, dzisiaj jest to normą i jeśli ktoś tego nie robi, to jest uważany za, człowie- za człowieka zacofanego. Mówienie o czystości, mówienie o tym, że chce się żyć według dziesięciu przykazań, jest po prostu traktowane jakby zabobon. I to mnie przeraża, ale to mnie zaczęło dopiero przerażać wtedy, kiedy Pan Bóg otworzył moje uszy, oczy i moje serce i kiedy zacząłem traktować Pana Boga na poważnie, kiedy zacząłem traktować Pana Boga jako osobę, Jezusa jako osobę, człowieka, który został, który jest Bogiem i Bóg, który został człowiekiem specjalnie dla nas, to kiedy zacząłem traktować Pana Jezusa poważnie, to zacząłem się tym przejmować. Zaczęło mi być bardzo przykro, że ranię Pana Boga moimi grzechami. Grzech to brud, to brud duszy, to brud serca i bardzo trudno jest bez Pana Boga zachować czystość sumienia i czystość serca. Jeśli nie słucha się Pana Boga i tego, co On mówi, jeżeli nie chce się podążać za Jego wytycznymi, to nie oszukujmy się, nie będziemy w stanie oczyścić naszego serca, naszej duszy, nie będziemy w stanie postępować dobrze i zgodnie z Jego zasadami. Trzeba świadomie spełniać warunki i nakazy, które Pan Bóg nam daje, aby nam się dobrze żyło na ziemi. To mówi Pan Bóg. Dziękuję za wysłuchanie. Dziękuję za bycie ze mną przez praktycznie cztery lata, prawie przez cztery lata. Niedługo będzie kolejny rok, kiedy jestem na, na, na kanale. Bardzo się z tego cieszę, bardzo pragnę głosić Pana Jezusa, głosić Słowo Boże tym wszystkim, którzy jeszcze do Pana Boga nie przyszli. Mam nadzieję, że będę bardziej systematyczny, jak powiedziałem na początku. A na koniec życzę wszystkim dużo błogosławieństwa i tego, żeby nie zapominali, że mamy kogoś takiego jak Pan Bóg, jak Jezus, jak Duch Święty. Nie zapominajcie o Panu Bogu, bo On o was nie zapomina. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.